Tytuł: Zaczarowane lustro w domku pod paprocią. W dolinie, gdzie paprocie rosły tak gęsto, że tworzyły zielony dach nad ścieżkami, stał mały, drewniany domek. Mieszkała w nim dziewczynka o imieniu Malinka. Miała burzę rudych loków, szerokie jak stawy oczy i niezliczone piegi na nosku. Malinka była ciekawska i uwielbiała odkrywać tajemnice lasu. Pewnego dnia, podczas zabawy za domkiem, Malinka zauważyła dziwne światło migoczące pod jedną z paproci. Przekopała liście i znalazła niewielkie lustro oprawione w ramę z leśnych ziół i szyszek. Gdy tylko na nie spojrzała, poczuła lekki podmuch wiatru i wciągnęło ją do środka. Dziewczynka znalazła się w lustrzanym lesie, gdzie wszystko było na opak. Ryby fruwały po niebie, drzewa rosły do dołu, a ślimaki mówiły wierszem. Spotkała tam niezwykłą przewodniczkę, mówiącą wiewiórkę Klarę, która pomogła jej zrozumieć, że trafiła do świata marzeń i snów. Lustro, jak się okazało, miało moc spełniania jednego dziecięcego życzenia. Ale uwaga, tylko takiego, które płynie prosto z serca. Malinka długo się zastanawiała. Mogłaby poprosić o tysiąc lizaków albo huśtawkę aż do księżyca, ale jej serduszko podpowiedziało jej coś innego. Chciała, aby wszystkie dzieci miały kogoś, kto będzie je kochał i tulił do snu. Lustro zadrżało, zabłysło i Malinka znów była w swoim domku pod paprocią. Ale od tamtej nocy każda samotna poduszka na świecie zaczęła pachnieć ciepłem, a dzieci śniły o przyjaźni, jakiej nigdy wcześniej nie znały. Malinka zachowała lustro w skrzyni z drewnianym sercem i chociaż dorosła, nigdy nie przestała wierzyć w jego magię.